Nie każdy zdaje sobie sprawę, ale istnieje możliwość otrzymania dofinansowania, czy w tym przypadku dotacji na prawo jazdy. Aktualnie są specjalne programy, które umożliwią w tym przypadku otrzymanie takich środków. Przy okazji, jeśli nie chcesz przegapić kolejnych takich filmów, strzel łapkę w górę oraz oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc, moi drodzy, przejdźmy do samego materiału. W tym przypadku mamy parę programów. Ja Wam zademonstruję cztery programy, które umożliwią Wam otrzymanie dotacji, w tym przypadku na prawo jazdy. Pierwszy program, moi drodzy, to Aktywny Samorząd. Maksymalna kwota dofinansowania z programu Aktywny Samorząd w tym przypadku wynosi cztery tysiące osiemset złotych, w tym dwa tysiące sto złotych za kurs i egzaminy kategorii B. Należy jednak pamiętać, że trzeba posiadać w tym przypadku udział własny w wysokości minimum dwudziestu pięciu procent kwoty. Drugi program to Urząd Pracy. Tutaj wnioskować można do kwoty cztery tysiące pięćset złotych. Trzeci program, moi drodzy, to dotacje z ramienia Unii Europejskiej. Jest to dotacja w tym przypadku głównie dla przedsiębiorców, czyli pracodawców, ponieważ mogą oni oczywiście podnieść kompetencje pracownika, w tym przypadku zlecając, e, i wysyłając go na taki kurs, a w ramach dotacji można otrzymać środki w wysokości osiemdziesięciu lub stu procent kosztów szkolenia pracowników. Maksymalna kwota dla przedsiębiorców to dwadzieścia pięć tysięcy, a dla indywidualnych pracowników to pięć tysięcy złotych. No i moi drodzy, ostatnia opcja, czyli Krajowy Fundusz Szkoleniowy, który za pomocą środków z Funduszu Pracy, który w myśl o kształceniu ustawniczego pracodawców oraz pracowników daje możliwość wnioskowania, e, w tym przypadku o zwrot kosztów w wysokości stu procent. W przyszłości, moi drodzy, sprawdzimy, w jaki sposób należy wnioskować za pomocą każdej z nich.